Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma, dzień dobry. Jeden z landów w Republice Federalnej Niemiec ogłosił, że członkowie partii AfD, legalnie działającej partii politycznej, która ma swoje przedstawicielstwo i w Bundestagu, i w Parlamencie Europejskim, i na poziomie lokalnym i regionalnym w Niemczech, członkowie tej legalnej partii nie mogą legalnie posiadać broni i nawet jak są funkcjonariuszami policji, nie mają prawa nosić broni, ze względu na to, że jest podejrzenie, że ta partia może być nielegalna z perspektywy konstytucyjnej, nie jest zabroniona, nie jest w trakcie delegalizacji nawet, nie jest, broń Boże, zdelegalizowana, czyli można być członkiem legalnej organizacji, w wyniku czego na terenie tego landu, to jest bodajże Nadrenia-Północna Westfalia, szkoda, że nie mają historycznych regionów, już tylko takie potworki jak nasze kujawsko-pomorskie, z którego nagrywam, no ale to tak na marginesie. To pokazuje skalę upadku praworządności, sposobu myślenia o prawie i to pokazuje, że ta sprawiedliwość dwóch prędkości to nie tylko Wielka Brytania i biali kontra muzułmanie, którzy są uprzywilejowani w Wielkiej Brytanii znacząco. Wystarczy spojrzeć na wyroki, czego setki teraz można znaleźć porównań takich wyroków w stosunku do mniejszości muzułmańskiej i do rodowitych, rodzimych Brytyjczyków. Tego typu rzeczy już widzimy w Wielkiej Brytanii, a teraz mamy przez sąd ogłoszone w Niemczech. To jest największe państwo w Unii Europejskiej. Nie ma tam z tego powodu masowych demonstracji, nie oburzają się inne partie polityczne, zgodnie z zasadą, że mogę się nie zgadzać z tym, co głosisz, ale będę bronił tego twojego prawa do tego, żebyś mógł to głosić. To prawo już nie istnieje w Niemczech, to prawo de facto nie istnieje we Francji, kiedy lata temu już zamknięto na lata w więzieniu ludzi za to, że sprzeciwiali się zrównaniu małżeństw z rzekomymi tworami paramałżeńskimi i tego typu zachowania są coraz powszechniejsze i są coraz bardziej mocniej usadowione instytucjonalnie, prawnie, sądownie w Unii Europejskiej. To jest kolejny dowód na to, że może chcieliśmy uciec spod sztandaru Marksa pod sztandar wolności, ale okazało się, że w międzyczasie ktoś przefarbował sztandary i znowu jesteśmy pod sztandarem Marksa, chociaż sztandaru wolności nigdzie nie widać. Ten sztandar wolności chyba w końcu będziemy musieli podnieść sami, jeżeli znajdziemy na to odwagę jako Polacy.
W końcu któż jak nie my powinniśmy kochać wolność. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, że to powinien być jeden z ostatnich dzwonków dla wszystkich zwolenników racjonalnego dostępu do broni, pozwoleń, badań środowiskowych, badań psychologicznych, psychiatrycznych. W Kanadzie już się chce wysyłać ludzi na badania psychiatryczne czy psychologiczne, jeżeli się z główną narracją ideową, lewicową ktoś nie zgadza, w związku z czym to nie jest obiektywny sposób miary zdrowia psychicznego. Proszę pamiętać, że jakby ktoś w latach 50. czy 40. w Wielkiej Brytanii, czy we Francji, czy w Niemczech, czy w Stanach Zjednoczonych mówił, że powinno być całkowicie normalne małżeństwo dwóch ludzi tej samej płci z prawem do adopcji, to by prawdopodobnie wylądował w pomieszczeniu bez klamek, z miękkim wyłożeniem ścian i sufitu. Dzisiaj uznawane to jest za normę. Jeżeli nie zaczniemy mówić wprost, jak powinno być, nawet jeśli mamy małą nadzieję na to, że będzie to wprowadzone, to przestaniemy budzić ludzi, przestaniemy pokazywać ludziom, jak świat jest zbudowany. Ostatecznym dowodem na wolność obywatela w danym kraju jest prawo do posiadania i noszenia broni bez pozwolenia i bez rejestracji. Rejestracja jest zawsze wstępem do ograniczenia dostępu. Pozwolenia są zawsze okazją do tego, żeby komuś tego prawo odebrać. I był już niedawno o tym materiał na naszym kanale. Mogę tu dać kolejne przykłady, tak, o tym, że ktoś jest nieskazany, tylko ma zarzuty postawione, proces się nie rozpoczął, a dostępu do broni jako strzelec w tym kraju nie ma. Podobnie jest z zamazaniem wyroku, który nagle nie jest zamazany według sądu. Podobnie jest z tym, że z tą decyzją Naczelnego Sądu Administracyjnego, z tym cytatem z uzasadnienia, że w Polsce dostęp do broni jest przywilejem, a nie prawem. Jeżeli nadal ktoś uważa, że dostęp do broni w Polsce jest powszechny, to albo nie słucha ze zrozumieniem, albo ma złe intencje. Warto walczyć o prawdę, warto walczyć o to, żebyśmy wszyscy mieli wolność. Ja nie jestem za tym, żeby odebrać prawo do posiadania broni tym, którzy chcą reglamentacji. Ja chcę tego, żeby moja 70-letnia sąsiadka mogła kupić sobie rewolwer czy KBKS, czy cokolwiek sobie życzy, jeżeli by chciała, żebyśmy wszyscy w Polsce znowu byli wolni, a nie cieszyli się tym, że może ja mam mało wolności, ale za to sąsiad ma trochę mniej. Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma.